Nie, nie śpiewaj, Radek, nie śpiewaj, nie śpiewaj, nie śpiewaj.
Hej, na drogę wiedź.
Cześć, witajcie w Hype Trainie. Ja jestem Jacek, ze mną są dzisiaj Natalia, Radek i mamy dwa pierwsze odcinki Agaty. Chciałem powiedzieć WandaVision, ale to już trzy lata minęły. I w sumie
My cały czas żyjemy.
Ale blisko.
tak, żyjemy cały czas tym WandaVision i w sumie tak jak zacząłem sobie oglądać ten pierwszy odcinek, już trochę po zwiastunach mieliśmy takie uczucie, że no gdzieś tam jest ta zabawa formą i gdzieś tam mamy tą zabawę rzeczywistością, tak jak w WandaVision. Ale w sumie to się na razie zakończyło na pierwszym odcinku, a ten serial przynajmniej po drugim odcinku, bo wiemy, że już niektórzy mogli obejrzeć pierwsze cztery odcinki, my niestety obejrzeliśmy tylko pierwsze dwa. Wiemy, że gdzieś to podąża jakby w kierunku własnych nóg, drogi na drodze wiedźm, bosych nóg, wiedźm na drodze wiedźm.
No to... Ale, a co do tej zabawy formą, no to ten pierwszy odcinek to była totalna jazda bez trzymanki, jeżeli chodzi o zabawę formą. W ogóle cały ten wstęp, cały ten prolog, całe te wejście do tego serialu, które ma tak niesam-, ma klimat, wiecie, takich norweskich kryminałów, takiego ciężkiego, mrocznego klimatu. Taka zmęczona życiem, zawieszona w obowiązkach pani detektyw.
Tak.
Wchodzi do tego pokoju i tam, nie wiem, jakieś obrazki cu- dziecka, jakiejś córki i masz takie, okej, straciła jakieś dziecko. Nie, to jest po prostu takie must have do odka- odhaczenia w każdym kryminalnym serialu, takim, wiecie, z mrocznym klimatem. Jeszcze tylko brakowało, żeby, nie wiem, popadła w pijaństwo, nie? No.
To taka zniszczona detektyw po prostu
Tak. Taki, to wyszło strasznie jakiś taki, jakiś taki totalnie sztampowy, nordycki serial kryminalny i ja to...
Viaplay Original.
Roz... Tak, tak, ja to, <laughs> Jezu, faktycznie, ja to rozumiem, chociaż być może ty to trochę bardziej tak jakby doceniłaś przez to, że bardziej w tych kryminałach siedzisz. Dla mnie to było spoko, ale tak jakby coś tak zabrakło w tej pierwszej części odcinka.
Wiecie, czego zabrakło? Zabrakło tego, że ja skończyłam ten odcinek i musiałam przewinąć, bo miałam wrażenie, że coś pominęłam. Bo mamy w pewnym momencie przeskok. No, dzieje się to, ta, ta, ta atmosfera się zagęszcza, dostajemy ten taki e, trochę mistyczny klimat, to dostajemy jakieś zaklęcia, jakieś czary, jakieś pojawianie się, ale no i no, okej, to zaczyna wchodzić tak w miarę organicznie, tak krok po kroku. Po czym znajdujemy się w kostnicy i mamy... I nagle wszystko się zmienia i nagle jakby wszystko odwraca nam się do góry nogami. I, i to był tak duży przeskok i ten, że ja w pewnym momencie mówię, nie, czy coś tam jeszcze było, czy ja po prostu przysnęłam na chwilę i gdzieś przegapiłam jakiś element i, i poważnie dam pauzę, przewinęłam i mówię, nie, okej, jesteśmy w tym momencie. Po prostu jak ten odcinek się skończył, byłam taka trochę, skonfuzowana, że, że coś, coś za szybko tutaj przeskoczyło z tego takiego właśnie mroku, właśnie tego mrocznego klimatu, z tego mistycyzmu, z tej całej takiej aury jesiennej, bo to w ogóle pięknie się nam komponuje w taką aurę jesienną, jaką mamy za oknem, do, no właśnie do czego? Do, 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 do,
No rzeczy, rzeczywistość się po prostu zaczęła łamać, tak jak WandaVision.
Tak, tak.
Jakby to
tak, ale, ale
A,
klasyczny zabieg.
w jakiś taki sposób...
ale jakoś, jakoś tutaj nie, nie poczułem tego. Czyli tak jakby dla mnie tak jakby wszystko powoli podążało w tą stronę. Jednak cały czas ten, pomijając to, że ten klimat tak był stylizowany na te e, skandynawskie kryminały, to jednocześnie trochę tak jak w WandaVision, no jednak coraz więcej pojawiało się poszlak, że coś tu nie gra, że coś tu nie gra. Agata, e, zwana też Agnes w tym pierwszym odcinku, coś tu cały czas widziała, że coś tu nie pasuje w tym świecie.
Ale miałam nadzieję chyba, że dłużej pociągniemy ten wątek, że to jednak będzie się ciągnęło więcej niż tylko przez pół odcinka. Że to gdzieś po prostu ta, ta, ta jakby linia czasoprzestrzeni, w której się znajdowaliśmy, ta taka właśnie, powiem, nordycko-kryminalna, yy, przeciągnie nam się troszeczkę dłużej, a to po prostu tak trochę znienacka wyskoczyło.
Nie, nie, jakby jak ja właśnie miałem odwrotnie, bo jakby jak oglądałem ten odcinek, to miałem takie, okej, znowu się bawimy formą co odcinek, okej, w tym odcinku będzie coś, coś w, ten, w tym stylu, później w kolejnym odcinku będzie coś w innym stylu, ale raczej, no chyba że ten serial nas jeszcze czymś zaskoczy, raczej może będą występować jakieś pojedyncze zabawy formą nawiązujące do właśnie jakichś innych różnych gatunków popkultury.
I wiesz co, do różnych dzieł popkultury.
Mi się wydaje, że tak, mi się wydaje, że tak będzie, bo ten drugi odcinek to jest odcinek, który tak jakby nam się zawiązuje akcja. Że tak jak w pierwszy odcinek, jak jakby mamy takie wprowadzenie trochę, tak jakby no Agata musi się otrząsnąć z tego, co została uwięziona i mamy naszego postać, pojawia się postać chłopaka, e, który, o którym są różne plotki, w pewnym momencie już było potwierdzone, kim on jest, ale tak jakby serial na razie nam nie zdradza, kim on jest, więc może tutaj będzie jakiś zwrot akcji, chociaż nie sądzę, żeby względem tego, co było wcześniej powiedziane, było, było coś zmienione.
Mm.
A potem mamy ten drugi odcinek, który tak jakby polega na tym, że nam, że Agata musi zebrać krąg, żeby u...
Mm. Zbiera drużynę. <laughs>
tak, żeby wyruszyć drogę, należy zebrać drużynę.
Nie, że... rzeczywiście masz rację, no pewnie po prostu musieli tutaj wcześniej zawiązać te akcje.
Czasem. Trochę wrócę do tego pierwszego odcinka, e, która mi się najbardziej podobała i tak wizualnie, bo klimat, rewelacja, ale ta transformacja Agaty, no to po prostu było genialne. Ja w ogóle nie mogę nie zwrócić uwagi na stroje naszej głównej bohaterki. One są wybitne. Ja nie wiem, kto tam przy kostiumach pracuje, ale ja pragnę mieć całą tą garderobę u siebie. Po prostu te stroje...
Znaczy, znaczy zapewne, zapewne te same osoby, które w WandaVision ją ubierały, bo, bo, to są, to, bo to były dosłownie jej stroje z WandaVision.
Tak. Chociaż jak mamy ten nowy strój, drugi...
Nie wiem, czy do, to załapałaś, ale to czy...
Ale no, no tak, no znaczy tak, no załapałam to, ale w
Tak, no... Tak.
No.
ogóle, czy już nawet po tej transformacji, nawet w tym drugim odcinku, tak ona się ubiera i w to, co ona ma na sobie, to jest po prostu fenomenalne. Przecież to, to są genialne ciuchy. Ja uwielbiam.
A nie, jej, jej no, nowy strój Agaty, jakby wiedźmy jest, jest super.
O, o, no.
<laughs> Tak, ale mamy właśnie ten, ten drugi odcinek i mamy właśnie pokazane nasze nowe wiedźmy, z którymi prawdopodobnie będziemy przez cały, przez cały czas, chociaż nie, należy też wspomnieć o pierwszym odcinku, bo tam mamy właśnie postać graną przez Aubrey Plazę, która jest jakąś, no, przeciwniczką Agaty i ciekawe, jak to ostatecznie tam będzie.
A? Czy ona jest tak do końca przeciwniczką? Moim zdaniem ona będzie trochę takim, yy, moim zdaniem takim trochę, wiecie, złym, nie złym, no takim tro-, nie, ona, bo ona końcu, koniec końców jej nie zabiła i tak jakby trochę z-, mm, tutaj wydaje mi się, że to będzie taki, yy, love-hate relationship trochę.
Jokerem dla Batmana?
Tak na, na początku miałem taką myśl, że może ona jest e, gdzieś, nie, nie, ona jest jedną z tych, z tych brakujących wiedźm właśnie do kręgu Agaty, tylko że Agata sobie przyprowadziła panią Hart, która się nie nazywa panią Hart tak naprawdę, bo to
Córką?
O Jezus, szokujące.
była, bo to był wymysł Wandy. Ale tak sobie myślałem, że może to jest tak przewrotnie.
Ale to było piękne. Ale pani Hart tam pas-, pasuje tak idealnie, ona po prostu już, już jest w ogóle moją ulubioną, y, drugoplanową postacią w tym serialu i wiem, że będę ją po prostu uwielbiać i wiem, że o, to, to tam będziemy mieli dzięki temu ten taki troszeczkę bardziej wątek komediowy, który będzie taki słodko uroczy z jednej strony, taki dowcipny.
Znaczy komedii, komedii tutaj ogólnie nie brakuje, bo i postać, którą gra Joe Locke, jest też trochę comic reliefem momentami, ale ogólnie wszyscy tutaj mają taki wit i właśnie taką błyskotliwość, która jakby nadaje jakby temu serialowi charakteru.
Ale wiecie co, ten serial, okej, jest, y, jest zabawny, jest, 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 jest uroczy, ale też jest mroczny. I, i szczególnie ten drugi odcinek, ten moment, kiedy zbiera się ten zły sabat, który chce ją tam, y, no, ukarać tak naprawdę za to, co, co nasza główna bohaterka, e, zrobiła ileś wieków wcześniej. Prawdopodobnie zabiła jakąś czarownicę, z tego co się dowiadujemy. W każdym razie te wiedźmy, te czarownice, ten, to, ten zakon, który po nią przychodzi, nie wiem co to dokładnie jest, o, wygląda strasznie creepy, trochę jak ci dementorzy z Harry'ego Pottera.
<laughs> Może nie aż tak, ale faktycznie. Czyli mi się wydaje, patrząc na to, co było w zwiastunie, że te kolejne odcinki będą się w różny sposób bawić formą i pewnie będą jakieś takie bardziej komediowe, bardziej jakieś takie przyjemne, chociaż może być tak, jak często jest w jakichś takich historiach z dreszczykiem, że tutaj będzie fajnie, to będzie jakiś, o, jakiś śliczny domek, jest kolorowo ten, ale tu się okazuje, że tu czyha Baba Jaga, która chce wszystkie tam zjeść, czy coś tam. I...
I powinno być dosyć krwawo, bo już tutaj mamy trochę krwi.
Więc tam jest P G, P G dwanaście, tak?
Czyli no jest T V czternaście y, y, telewizyjne, więc no pewnie może być tyle co w Moon Knightie przemocy, y, czy, czy, czy tego typu serialach.
Takie wiecie, to nie będzie aż takie słodko pierdzące, że to będzie tylko oho, ha, ha, hi, hi, hu, tylko po prostu będziemy mieli tam trochę takich bardziej brutalnych, wydaje mi się, rzeczy, że to jednak y, może być takie mroczniejsze i mocniejsze momentami. I kurczę, patrząc na te ostatnie seriale Marvela, to to będzie jeden z tych, mam nadzieję, jeżeli to utrzyma taki poziom, jeden z tych, które naprawdę trafią do mojej topki, który naprawdę będzie mi się podobał.
A wiecie, co tutaj może zadziałać znowu, jaka zaleta może tutaj zadziałać, jakby jeśli chodzi o seriale Marvel Studios, że to będzie serial, a nie rozciągnięty <laughs> film. Jest, jest bardzo duża szansa, że jakby gdzieś tam ta formuła cotygodniowa, ale wiecie, rozłożona na dziewięć tygodni, nie, no w sumie na dziewięć odcinków, nie dziewięć tygodni, a nie na sześć odcinków.
Mhm.
No, no może tutaj to lepiej zagrać i, i rzeczywiście, i zresztą widać, no to jest jakby szkoła WandaVision.
I że te odcinki mam...
WandaVision nie bez powodu <laughs> przez nas jeden z najlepiej wspominanych seriali Marvela. No.
Tak.
A powiedzcie mi, te odcinki wszystkie będą miały około czterdzieści minut?
Coś,
Pewnie, co,
Wszystkie, nie?
coś, coś w tym stylu.
pewnie
Ale bardzo mi się podoba to, że dostaliśmy dwa odcinki na start, później jakby okej, niby to rozumiem, że jakby co tydzień będzie po jednym odcinku, to jest i tak spoko. A jeszcze na koniec dostaniemy finalne uderzenie, dwa odcinki, ósmy i dziewiąty, trzydziestego października, tak jakby przed Halloween.
Super.
tak, ale,
Super.
Idealny timing.
ale co do tego, co powiedzieć, że w końcu to jest serial, bo mimo tego, że te odcinki nie są jakoś szczególnie długie i mimo tego, że ten drugi odcinek jest tak naprawdę pewnym rozwinięciem tego, co mamy w pierwszym odcinku, to nadal te odcinki są w miarę, według mnie, spójną całością. W miarę wiemy, że co się dzieje. Wiemy, co było w pierwszym, co było w drugim. Nie mam takiego uczucia trochę jak na przykład z pierwszymi dwoma odcinkami Akolity, że tam ten pierwszy odcinek też był takim dość powolniejszym wstępem, ale tak jakby on strasznie był powolnym wstępem, tu jednak już w pierwszym odcinku coś się dzieje, w drugim odcinku też się coś się dzieje i według mnie dużo bardziej się dzieje. I ten drugi odcinek mi się podobał dużo bardziej niż pierwszy, a jak już piosenka wchodzi na koniec i w ogóle uuu, mm, mm.
Yy... Nie no, piosenka jest sztos. I w ogóle tak, masz też rację, ten seria, te odcinki nie kończą się tak, jak to miało w tendencji do różnych disneyowskich seriali. One się tak nie kończą z dupy. One się po prostu kończą jakimś takim w miarę sensownym cliffhangerem, tak, że po prostu okej, mamy zakończenie, wiemy na co czekać, a nie, że nie wiem, urywa się i nara. I masz takie i co?
Zobaczymy.
No na razie, na, nie, no na razie tak jest i na razie to, to jest bardzo, bardzo moim zdaniem dobrze zrobione.
Zobaczymy, jak będzie dalej, Natalia.
W ogóle chciałam wam jeszcze, chciałam do czołówki. Tak masakrycznie mi się ta czołówka podoba, kojarzy mi się, um, uwaga, y, kojarzy mi się z czołówkami seriali H B O. Y,
Ale ty mówisz o tej z pierwszego odcinka?
Tak, z pierwszego pewnie, pewnie o to chodzi.
No to, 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 to jest pierwszy i ostatni raz, kiedy zobaczymy tę czołówkę, bo to była czołówka stworzona na potrzeby właśnie tego, tego, tego kryminału nordyckiego.
tak, ta, która tak. Tego, tego odcinka.
No nie wiem, no jakby to był ewidentny żart, jakby nawet tam pod koniec było, że inspirowane duńskim serialem coś tam jakiś WandaVision, coś w tym stylu.
Okej, ale bardzo mi się podoba. No wiem, ale,
Więc
Tak, tak.
ale podobała mi się.
te, te...
Ale ta druga czołówka też jest fajna.
Dru- druga czołówka?
Czy tyłówka dokładnie, tyłówka,
Chodzi ci o outro,
Czołówka.
napisy końcowe, tak.
napisy.
Outro, tak.
Tak.
No, te, nie, to jest już raczej, to jest stała rzecz, ona się raczej nie zmieni.
To...
Fajnie, że nawiązuje jakby do wszystkich e, wiedźm, wszystkich czarownic i czarów wszelakich. Tylko czekałem, gdzie tam pojawi się wiedźma z Wicked, żeby po prostu Natalia wybuchła. M- można było tam podpiąć jedną wiedźmę do tego, ale sama, sama...
No. Chociaż, chociaż ja wam powiem, że ta droga wiedźm i te, ten, ja od razu jakieś takie miałam skojarzenia trochę do Oz, tak trochę. Ja, ja jeszcze czekam, ja jeszcze czekam.
<laughs>
To jeszcze wiecie, jeszcze siedem odcinków, nie? Oni jeszcze do mnie puszczą te oczko.
A, a, nie, a nie było zresztą jakiś, że, że Agata się zmieni, ma zieloną skórę? Coś nie było jakiegoś takiego ujęcia z jakąś zieloną...
Znaczy nawet w tym outro mamy czarownicę z zieloną skórą, ale jakby to, jakby to nie, nie, nie sprawia nagle, że to jest nawiązanie do Wicked.
No, do Elphaby, nie. Wydaje mi się, że, jeszcze, że to tak po prostu...
Tak.
Chociaż może.
Nie, tak poruszyłem to tylko tak żartobliwie, bo wiem, że Natalia gdzieś tam będzie się czaiła na to.
Ja... Oczywiście, że będę. W ogóle, ale jesteście zadowoleni z tych dwóch odcinków? Podobało wam się?
Bardzo. Ja, ja miałem oczekiwania no niezbyt duże.
Mhm.
Liczyłem na po prostu solidną rozrywkę, jak powiedzmy tak, jak gdzieś tam w duchu WandaVision, gdzieś tam. Ale widzę, że ten serial mi się podoba troszkę z innych powodów. Po prostu za ten właśnie wie, wie, wiedźmowy, magiczny klimat, który rzeczywiście w, może pójść jeszcze bardziej w mrok w kolejnych odcinkach i jakby z tego bardziej czerpię rozrywkę niż, że o, patrzcie, Agata miała kostiumy z WandaVision przez dziesięć sekund pierwszego odcinka.
Znaczy to było spoko, ale nie, nie wspominamy tego jakoś.
To było spoko, to było spoko, ale to było spoko, ale cieszę się, że jakby nie to sprawiło mi największą radość z oglądania tych pierwszych odcinków. Tyle.
Wiecie, co mi jeszcze sprawiło radość w tym, w tym serialu? Że mimo wszystko e, czujemy, że on jest ściśle powiązany z światem e, Marvelowym, tak? Że on jednak jest, jest ta, ta cienka nić połączenia, tak? Mamy gdzieś to po prostu cały czas się przebija.
Znaczy właśnie ściśle, a cie, cienka nić. No właśnie.
Znaczy, no tak, ale wiemy, znaczy jakby wiemy, w jakim to jest uniwersum, tak? Tak jakby jest to ściśle osadzone, ale takimi drobnymi nitkami nam to po prostu pokazuje. Yy, I to mi się bardzo podoba, bo można to oczywiście oglądać w oderwaniu od czegokolwiek i wydaje mi się, że jeżeli ktoś nie zna M C U, może to sobie zobaczyć i równie dobrze się będzie bawił.
Ale znając, znając też jakby lore, to wydaje mi się, że, że to też działa bardzo dobrze.
Ja w ogóle pokuszę się o bardziej odważne stwierdzenie, że jakby rozwijając to, to co powiedziałaś, Natalia, przed chwilą, wydaje mi się, że nie trzeba oglądać ani WandaVision, ani tym bardziej Multiverse of Madness, żeby w ogóle dobrze się bawić i cieszyć się z oglądania Agaty. Ty, tyle. Jeśli ktoś lubił Sabrinę, to można mu powiedzieć, okej, to też będzie dla ciebie.
E, Sabrinę albo ten, kurczę, teraz wy-, wy-, no, naj, naj, najbardziej popularny film o wiedźmach.
Buffy.
Nie, chodzi mi o Hokus Pokus. Nie
A, nie no,
A, Hokus
czujesz tutaj vibe'u Hokus Pokus?
Hokus Pokus, no ale to, <laughs> it's the same picture. <laughs> To jest, to jest dosłownie Hokus Pokus serial.
Jakby... I to w ogóle jest dla mnie, y, może wiecie, Hokus Pokus w Europie nie jest aż tak bardzo popularny jak w Stanach, to nie jest ta, ta rzecz, ale wydaje mi się, że Amerykanie mogą bardzo pokochać Agatę właśnie za te takie hokus-pokusowate, y, ten vibe taki.
I wiecie, ten serial nie jest czymś, który, nie wiem, taki stereotypowy fan Marvela mógłby oglądać i to byłby po prostu taka superhero napierdzielanka dla niego, ale on nie musi być tym. To jest serial, który poszerza nam grupę docelową M C U, który może uderzać właśnie dla, do osób, które lubią troszkę inne klimaty, a nie do końca siedzą w tych wszystkich superbohaterskich peleryniarzo rzeczach Marvela. Po prostu.
Dokładnie, dokładnie. I to tak, i, i może się właśnie przy tym rewelacyjnie bawić, z taką dobrą dozą humoru, trochę, trochę takiego, kurczę, właśnie mrocznego klimatu i w ogóle widzę, że to zaczęło ostatnio być popularne, bo mamy Wednesday, która też niby jest taka, mm, wiecie, haha, hihi i tak dalej, ale ten mrok tam przebija. Teraz mamy Agatę. To wszystkie są seriale, które są w takim bardzo podobnym klimacie.
Hmm.
Mieliśmy Sabrinę, która też była w takim klimacie i to się sprzedaje, ludzie to lubią. I wydaje mi się, że to jest klucz do sukcesu na takiej właśnie, na taką jesienną ramówkę.
Ale i tak fani Marvela i tak w tym serialu znajdą dużo dobrych smaczków dla siebie. Dajcie nam znać, co wy uważacie o pierwszych dwóch odcinkach. My jeszcze w przyszłości wrócimy do omawiania Agaty, pewnie już pod koniec serialu, ale za to na bieżąco będziemy rozmawiać o tym serialu na naszym serwerze na Discordzie Pasażerowie Hype Trainu, więc serdecznie was zapraszamy. Link jest w opisie, zapraszamy, zostańcie z nami na Hype Trainie po kolejne rzeczy, które szykujemy dla was. Do zobaczenia, na razie.